Moja krew, nerwy moich mięśni, moja ślina, kości, język, wszystko, co jest moim ja, woła o pieniądze.
Punktem wyjścia jest nie tyle biografia tak Przybyszewskiej, ile jej postawa, w której ona w sumie radykalnie odrzuciła konwenanse i sposób życia międzywojenny i początku XX wieku.
Pieniądz daje głos, rozdaje karty.
Żeby zachować swoją wolność twórczą, no zrezygnowała z wszelkiej wygody, z wszelkiego poczucia bezpieczeństwa, w jakimś sensie zgodności wręcz.
Miałem pisać o życiu, nie o przetrwaniu, nie o żałosnej walce o byt. Czuję wstyd, żyjąc w takim świecie.
I ona jest bardzo trudna do zakwalifikowania i do ocenienia, bo z jednej strony ona też jest hejterką, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. Uważa, że sztuka jest najważniejsza i podporządkowuje pisanie temu wszystko.
Ognie cały dzień stoi jakiś dziczyca według kamienia.
Oczywiście to nie jest opowieść biograficzna, to nie jest spektakl o Przybyszewskiej albo li tylko o Przybyszewskiej. To znaczy na tym kontinuum i na to pytanie o to, po co jest sztuka i po co uprawiamy sztukę, jakby odpowiadają jakby ludzie, którzy z nią żyli czy wokół niej żyli.
Białą, czerwoną, niebieską sukienkę.
Każda z tych postaci kreuje własną autonomiczną odpowiedź.
Wolność, równość, braterstwo.
I tutaj mamy poczucie, że społeczeństwo dobrze sobie nie odpowiedziało na to pytanie jakby o rolę sztuki tak naprawdę. Znaczy, co my jakby w ogóle chcemy od tej sztuki.
Wolność? Kiedy przez tydzień nie ruszasz się spod sterty kocy, pierzyn, kożuchów, a na stopach i palcach widać odmrożenia.
I my tutaj jakby sami sobie musimy odpowiedzieć, na ile musimy podjąć kompromis z pewną jakby komunikatywnością sztuki,
Wyślij mi 30 euro.
z rozrywką, żeby być jakoś sprzedawalnymi, żeby jakoś funkcjonować na rynku. Pytanie, na ile ten kompromis zawrzeć, na ile on jest konieczny, czy skoro ta sztuka jest coraz mniej ważna, znaczy o co my się bijemy w zasadzie.
Na chwilę ludzkość Albo Boję się takiego świata, gdzie każdego można zastąpić każdym i nawet nikt nie zauważy.
Więc tutaj każda z postaci gdzieś jest uwikłana w te pytania i niesie ze sobą odpowiedzi.